Mając na swoim koncie setki bitew i pokonując setki mistrzów Jedi, bestie wielkości gór oraz tysiące szeregowych żołnierzy, Darth Vader przyzwyczaił się do życia jako wojownik, którego nie da się pokonać i jako ten, który przynosi strach, śmierć i zagładę. Jednakże w życiu Sitha pojawił się jeden przeciwnik, który przywrócił u Mrocznego Lorda jego pierwotny strach przed śmiercią. Ten sam lek, którym karmił swoich oponentów przez wiele lat. Przeciwnik, o którym mowa, nazywał się Stau Sykes. Ocalały z jednej operacji wojskowej Imperium, w której jego lud został prawie w całości zmieciony z powierzchni planety na rozkaz imperatora Palpatina. Powód, przez który współbracia Stała zostali eksterminowani, był typowy dla doktryny Imperium, bowiem stawiali oni opór przed krwawym reżimem imperatora. Mieli oni być przykładem dla innych stawiających opór systemowi, pokazując im, że opcje są dwie. Albo przystosowanie się i praca na rzecz potęgi Imperium, albo śmierć. Tracąc wszystko, na czym mu zależało, Stała opętała wściekłość i chęć poświęcenia swojego życia na zemstę i odegranie się na morderczym dowódcy, który dowodził czystką na jego ojczystej planecie. Oczywiście mowa o Darcie Vaderze. Z niczym innym niż chęć zemsty Staus usunął z siebie wszystkie inne ludzkie zmysły, poza tymi, które mogły mu pomóc w zabójstwie Mrocznego Lorda. Objęło to również jego ludzką powłokę. Większość jego ciała została przekształcona w maszynę stworzoną wyłącznie do zabijania. Wyposażając się w liczne cybernetyczne urządzenia, takie jak elektryczne ostrza pojawiające się z jego rąk oraz inne cybernetyki poprawiające jego zdolności motoryczne oraz siłowe. Po dokonaniu wszystkich cybernetycznych ulepszeń Staus został bezwzględnym łowcą nagród pod pseudonimem Avaru Tark. Zdobył tak duży posłuch, że został dodany przez Dartha Vadera na jego osobistą listę łowców nagród do zadań specjalnych. Planem Stausa było dołączenie do grupy, której zadaniem było pojmanie Hana Solo i Lei Organy. Z faktu, że należał do listy cenionych łowców nagród, Stausowi przypadł zaszczyt prywatnej audiencji u Lorda Vadera. Jej celem było przedstawienie szczegółów zadania powierzanego łowcy. Kiedy łowca nagród przybył przed obliczem Mrocznego Lorda, zostali sam na sam. Imperialna eskorta opuściła pomieszczenie. Staus nie czekał z rozpoczęciem ataku. Natychmiast rzucił ładunki wybuchowe w wrota, przez które przyszedł, tym samym odcinając swojej ofierze wsparcie. Zaraz po tym zaatakował Vadera swoimi energetycznymi ostrzami z zamiarem szybkiego zabicia przeciwnika.
Vader zdążył zareagować wystarczająco szybko, by sparować pierwszy cios łowcy nagród. Vader nie docenił umiejętności swojego oponenta, który natychmiastowo skontrował defensywny ruch Sitha, przeskakując nad nim i uderzając silnym ciosem w plecy. Vader zachwiał się przez uderzenie w plecy, tym samym pozwalając łowcy nagród skierować kolejny celny cios w kierunku Mrocznego Lorda, rzucając go z pełną siłą w ścianę. Jednak pomimo pierwszych udanych ciosów wyprowadzonych przez łowcę nagród, to i tak walka była bardzo odległa od końca. Vader szybko odzyskał panowanie nad samym sobą i rzucił przeciwnika bezpośrednio w sufit z pełną siłą. Jednak tym razem Staus również był przygotowany. Użył jednego ze swoich ukrytych urządzeń. Były to granaty, które runęły na Sitha niczym grad. Pozwoliło to łowcy ponownie zbliżyć się do Vadera. Jednak zanim kontynuował swój atak ostrzami energii, jego ręce zostały złapane przez Vadera i zatrzymane przed wymierzeniem ostatecznego ciosu. Podczas gdy oboje patrzyli sobie prosto w oczy, Vader zdecydował spróbować zajrzeć do umysłu napastnika i przejąć nad nim kontrolę za pomocą ciemnej strony mocy. To właśnie w tym momencie Lord Sith zdał sobie sprawę ze zła, przed którym stanął, przed niekończącą się otchłanią nienawiści, która gotowała się w jego rywalu. Dzięki mocy Vadera zobaczył, jak długą drogę przybył Staus, by sfinalizować swój akt. Sith widział zniszczenie oraz utraconą przyszłość, która zakiełkowała głęboką nienawiść Mrocznego Lorda, tak dużą nienawiść, jak jego własna lub nawet większa. Taką przytłaczającą nienawiść, którą wyemitowali dwaj, była w stanie ogłuszyć ich obu. Ponieważ ich połączone mózgi, pozostawiając ich po prostu zwróconych do siebie bez ruchu. Vader odmroził się pierwszy i korzystając z chwili wprowadził decydujący cios, odcinając głowę od reszty ciała łowcy nagród za pomocą swojego czerwonego miecza świetlnego. Uwalniając Stausa od jego udręki i nienawiści. Po walce Vadera był oszołomiony tym, z czym przyszło mu się zmierzyć. Nigdy przedtem w swoim życiu nie spotkał kogoś z tak wielką nienawiścią i chęcią egzekucji Mrocznego Lorda. Mocno to zszokowało Vadera, dając mu do zrozumienia, że nie jest niezniszczalny i że pewnego dnia może pojawić się kolejny śmiałek żywiący taką samą nienawiścią i chęcią zemsty jak on i że kiedyś ktoś go pokona. To wydarzenie odcisnęło piętno w psychice Mrocznego Lorda, stając się jego pierwotną zmorą. Moi drodzy, to na tyle. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i pamiętajcie o dzwoneczku, aby być na bieżąco. Ja się żegnam. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!